Odwadniacze pływakowe UNA 15. Dzięki zoptymalizowanej konstrukcji charakteryzującej się zróżnicowaną długością wbudowania umożliwiającej montaż w rurociągach o przebiegu poziomym i pionowym, dzięki możliwości obrotu mechanizmu sterującego względem głowicy, odwadniacze pływakowe współcześnie stają się urządzeniami coraz bardziej uniwersalnymi, stosowanymi w szerokim zakresie warunków i wymagań. Po zdjęciu pokrywy głowicy odwadniacza uzyskuje się dostęp do wykonanego z odpornych na korozję materiałów mechanizmu sterującego odwadniacza. Odwadniacze pływakowe z zabudowanym w głowicy pływakiem kulistym zapewniają, dzięki dużej szybkości reagowania na napływający kondensat, jego bezzwłoczne odprowadzanie zachodzące praktycznie bez spiętrzenia. Działanie odwadniacza jest niezależne od temperatury oraz ewentualnie występującego w instalacji przeciwciśnienia i wahań ciśnienia. Stosowany w odwadniaczu zawór z zawieradłem w formie dociskanej do gniazda zaworu zamocowanej obrotowo kulki dzięki swoim małym wymiarom i zwartej konstrukcji wymaga dla zapewnienia szczelnego zamknięcia przepływu czynnika jedynie niewielkiej siły docisku. W zależności od ilości kondensatu wpływającego do urządzenia pod działaniem siły wyporu działającej na pływak następuje reakcja w postaci odpowiedniego podniesienia się pływaka, a jego ruch przenoszony jest na zawieradło zaworu, co powoduje zamknięcie lub otwarcie przepływu czynnika i w razie potrzeby odprowadzenie kondensatu bezzwłoczne i bez strat pary. Odwadniacze pływakowe są jedynymi urządzeniami tego typu nadającymi się do odprowadzania kondensatów zimnych, np. z instalacji sprężonego powietrza, destylatów i innego typu produktów ciekłych, np. chemikaliów, których krzywe pary nasyconej odbiegają od krzywych dla wody. Dzięki funkcji automatycznego odpowietrzania mechanizmu sterowania odwadniacza typu duplex podczas jego pracy z obsługiwanej instalacji parowej automatycznie odprowadzane są gazy inertne i powietrze. Charakterystyczne cechy techniczne, praca bez spiętrzenia kondensatu, niewrażliwość na przeciwciśnienie, niewielkie rozmiary i zwarta konstrukcja, wykonane z opornych na korozję materiałów i niewrażliwe na osadzanie się zanieczyszczeń elementy wewnętrzne, wszystko to sprawia, że odwadniacze pływakowe z pływakami kulistymi zasługują na miano urządzeń w najwyższym stopniu niezawodnych i uniwersalnych.